Doszły do mnie paczki z AliExpress. Jeżeli interesuje Cię, co ciekawego zamówiłam, zostań ze mną i obejrzyj. Otwieramy paczki. Jak widać, kotek również jest ciekaw, co jest w środku. Zaraz zobaczymy. Troszkę nam będzie tutaj hałasować i szeleścić, ale to normalne przy otwieraniu paczek. O, jako pierwsze już tutaj widzimy fajne różowe klapeczki. Są leciutkie, bardzo leciutkie. Miękkie i lekkie. Bardzo przyjemne w dotyku. Na pewno będą wygodne. No i przede wszystkim bardzo tanie. 6,14. Bardzo tanie klapeczki, super. Drewniana podkładka też nie była droga i dosyć solidnie wykonana. Nic nie haczy. Dosyć dużo rzeczy zamówiłam, także będzie co otwierać. Fajne, ciekawe. Sama nie wiem, co po kolei jest, więc każda otwierana paczka jest dla mnie <laughs> niespodzianką. I tu mamy szczoteczkę do zębów elektryczną. Dosyć leciutka jest, fajna, wygodna. I ma 3 dodatkowe nakładki. Bardzo fajna. Podoba mi się. I kolejne to są formy na lód, na kulki lodu. Akurat idzie lato, to będziemy mrozić kosteczki lodu. I kolejne też jest na lód. A co tutaj w tym jest? Podejrzewam, że coś szklanego może być, bo zamawiałam trochę szklanych rzeczy i najbardziej się tego obawiałam, w jakim stanie przyjdą, więc zaraz zobaczymy, co w tym będzie i co to jest. Już nie mogę się doczekać. No to oczywiście niektóre paczki się ciężko otwiera. Chcemy już zobaczyć, a tu się nie da.
I tutaj będzie szklaneczka. Szklaneczka w jakim jest stanie? No piękna jest i jest cała, super. Cieszę się bardzo. Piękna jest ta szklaneczka. 16,62. Przepiękna. A tak się obawiałam, że może nie przyjść w całości. I super, dosyć solidnie zapakowana, także no chyba nie ma się co bać zamawiać z AliExpress szklanych rzeczy, bo jak widać doszła cała. Zobaczymy, co tutaj teraz będzie. No tak jak mówię, każda paczka to jest niespodzianka. Tak szczerze, to już sama nie pamiętam, co zamówiłam. No, zaraz zobaczymy. O, i tu już widać. To super, na to czekałam. To jest zamykany kubek z rureczką szklaną. Kubek jest szklany. I jak ktoś ma takie zwierzaczki jak ja, ja mam dwa kotki, <laughs> które jak zostawię sobie kubek na stole, to lubią sobie z niego posiorbać. Także postanowiłam sobie kupić zamykany kubek. Super, bardzo ładny jest. I też jest w całości. Nic mu się nie stało. I bierzemy się za kolejną paczuchę. Zobaczymy, jakie skarby w następnej są. O, przepiękna miska. To jest metalowa miska. No śliczna jest. Przepiękna, naprawdę. Cudowna miseczka, super. No, jestem bardzo zadowolona. Miseczka jest naprawdę przepiękna. I co tutaj mamy? Tutaj mamy takie sznurkowe podkładki. No, na przykład pod kubek, pod garnek. Ale trochę mają, widzę, niesforne frędzle. Trzeba będzie nad nimi popracować, żeby je wyprostować fajnie. No ale dosyć fajne są te podkładki. Takie grube.
I następne mamy co? Tu mamy pięknego złotego łabędzia z łyżeczkami. No to mi się bardzo podobało. I chyba będzie mi szkoda <laughs> ich używać, tych łyżeczek, i będą chyba sobie stały tylko i wyłącznie do dekoracji. No ale zobaczymy, no śliczne. Same cudeńka. Oczywiście jeśli film Ci się podoba, wciśnij subskrypcję, naciśnij dzwoneczek, daj łapkę w górę, będę bardzo wdzięczna. I tutaj kolejne mamy drewniane podkładki. Też mogą być jako do dekoracji lub podkładka pod kubeczek. Bardzo ładne są. Drewniane. Super, ja lubię takie różne pierdoły, więc pełno takich gadżetów mam. Tutaj mamy taką podkładkę liść. I ona jest plastikowa. Myślałam, że będzie metalowa. Jest plastikowa, leciutka. Bardzo ładna, też super wykonana. O, kotek zagląda. <laughs> I tutaj mamy kolejne łyżeczki złote. No chyba też zostaną <laughs> do dekoracji. Piękne. Bardzo ładne. Jak za taką cenę to naprawdę warto. I kolejne, i kolejne chyba szkiełko tutaj będzie jakieś. O, to jest piękne, to jest doniczka. Ale doniczka śliczna jest. O, na żywo wygląda jeszcze lepiej niż na zdjęciach. No przepiękna, po prostu jest przepiękna. Mega. No i też jest w całości. Nic z nią się po drodze nie wydarzyło, a wiemy, jak to bywa z paczkami. I tutaj mamy takie lampki, liście. Później włożę baterię i na koniec filmu zrobię takie zbiorowe nagranie już z wszystkimi rzeczami razem z tymi lampkami świecącymi, jak już będą świeciły. To jest obrus, a raczej bieżnik. To jest bieżnik. I też na końcu go rozłożę i zobaczymy.
Tutaj, co tutaj będzie takie płaskie? O, to są piękne takie złote podkładki pod talerze. Tutaj jest 10 sztuk. I też później pokażę, jak się prezentuje pojedynczo. Tutaj coś malutkiego mamy. A to jest taki wyciskacz do cytrynki na przykład. Do wyciskania soczku. I bierzemy się za kolejną paczuchę. Jakie skarby tutaj będą? Zobaczmy. To jest miseczka plastikowa, czarna. Bardzo leciutka. No i też dosyć ciekawa. Fajna. Dobrze wykonana. Bardzo ładna. Kolejne to będzie... Co to będzie? Co to będzie? O, tutaj coś musi być szklanego na pewno. Zaraz zobaczymy. Tak, to jest taki szklany kieliszek w kształcie serca. Tak mi się spodobał, że musiałam go mieć. Piękny jest. Na pewno nie będzie raczej używany, tylko będzie sobie stał. I jest na szczęście też w całości. To najważniejsze. I powiem, że bardzo szybko te paczki do mnie przyszły, bo zamówiłam je chyba wieczorem, a na drugi dzień rano już było, że są wysłane, także były u mnie chyba po jakimś tygodniu. Także bardzo, bardzo szybciutko przyszły, naprawdę.
I tutaj przed chwilką też były formy silikonowe do lodu, do kostek lodu. A tu jest taka chochelka, łopatka do wyciągania na przykład klusek. Pomyślałam, że mi się przyda. Tania była, <laughs> więc wzięłam. Tutaj coś kolejnego, solidnie zapakowanego.
Zobaczymy, zobaczymy, to są... Aha, to jest taki pojemniczek. No, można go wykorzystać na przykład na pędzle do makijażu, kredki, mazaki, na cokolwiek się chce. Bardzo ładny jest i też jest na szczęście cały. On jest plastikowy. I mamy kolejne klapki, tym razem białe. Też leciutkie bardzo. Zobaczymy, jakie są w dotyku. Milutkie, fajne. No, mam nadzieję, że będą wygodne. Bardzo ładne są. Jak za tą cenę, to naprawdę jestem zadowolona. Kolejna paczuszka. W pudełeczku coś tam jest. Oj, troszkę zgniecione to pudełeczko. I tu już się obawiam, no ale zobaczmy, co to jest. Szklaneczka. W jakim stanie? W stanie bardzo dobrym. Jak na tak zgniecione pudełko ze szklaneczką nic się nie stało.
I tak prezentuje się bieżnik i świecące lampki, liście. I tutaj mamy te złote podkładki. Dosyć dużo tych wszystkich rzeczy zamówiłam, no i na szczęście wszystkie przyszły w całości, także tak jak widać warto zamawiać z tego AliExpress, bo ceny są dosyć niskie. No i przychodzą całe. To najważniejsze. Ja już zamawiałam wielokrotnie i powiem szczerze, że tylko raz zdarzyło mi się, że przyszło mi coś uszkodzone. Jak na taką wielką ilość zamówień, jakie ja robię, to naprawdę jest ok. I oczywiście zapraszam do subskrypcji i obejrzenia innych moich filmików. Pozdrawiam!